Jak Usain Bolt. Szybkość prania, która zachwyca. Wow, skutecznie i szybko, super szybko, skutecznie i szybko, super szybko. Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Usuwa niewidzialny brud i pot już w piętnaście minut. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Dziś zamknięte. Czekam na ważnego klienta. Przecież mu nie powiem, że mnie głowa boli. Wezmę APAP. Dla mnie najszybsze. I ból mam z głowy. A ja wracam do tego, co naprawdę ważne. Cześć, tato. Dobrze, że jesteś. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny. Na przykład od czwartku do soboty. Parówki z szynki Kraina Wędlin dwieście pięćdziesiąt gramów. Tylko trzy siedemdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie makarony Pastani dwa plus jeden gratis. Do tego ptasie mleczko Wedel trzysta czterdzieści gramów. Jedynie jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. A trzywarstwowy papier toaletowy Queen pięćdziesiąt rolek tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. trzydzieści lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Kiedy ból odbiera wolność, Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie trzy razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Więcej siły przeciw bólowi? Sięgnij po duże opakowanie Max Sprint.
Święta takie jak lubisz. W Kauflandzie znajdziesz wszystko, aby te święta były naprawdę piękne i pełne ulubionych pyszności. Przygotuj się na magiczne chwile w gronie bliskich. Z Kaufland Card odkryj jeszcze więcej świątecznych okazji. Od czwartku dwadzieścia jaj ściółkowych K-Classic jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a twaróg sernikowy lub serek waniliowy Prezydent, kilogramowe opakowanie osiem osiemdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Suche oko. Alergiczne?
Narażone na niebieskie światło ekranów?
Wtedy Noko wpada w oko i przynosi ulgę bez względu na przyczynę.
Nowe krople Noko Trio z innowacyjną formułą trzy w jednym nawilżają, koją i chronią oko przed niebieskim światłem ekranów.
Noko?
Wpada w oko. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
A Noko Look regeneruje i leczy podrażnienia. Bo zdrowe oko to piękne oko.
Szorstka i łuszcząca się skóra? Wypróbuj Mixa Urea Cica Repair z formułą z mocznikiem. Redukuje dziewięćdziesiąt procent łuszczenia już po pierwszym użyciu. czterdzieści osiem godzin nawilżenia udowodnionego klinicznie. Przetestowane pod kontrolą medyczną. Mixa, ekspert skóry wrażliwej.
Lidlowy przegląd cenowy.
Przez deszcz wydarza się potężna burza emocji w związku z cenami w Biedronkach. Podobno Różnych Biedronkach w Polsce są różne ceny tych samych produktów. To może wywołać wianie! Wianie klientów do Lidla!
Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu Lidlach i dziesięciu Biedronkach. W Biedronkach na wschodzie i zachodzie Polski zapłaciliśmy inne kwoty. Różnica wyniosła nawet czternaście złotych. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk.